To ci...
Kto to jest?
No żebyś wiedział, a tym łokciem to jak będę chciał, to ci łeb rozjebie po pierwsze. Bonus, ja to się zastanawiam, tak to jest gorąco, czy po prostu ci mózg paruje, ale tak naprawdę wydaje mi się, chyba tego mózgu nie masz, nie? Bo tak cały czas próbujesz, powiem ci, szkoda, że mnie tutaj nie było, bo pewnie każdy, kto ci coś mówił, to ty siedziałeś i tak. Kurwa, kiedy skończę, ja pierdolę, bo całe życie mi... Ale w sumie nie, ty jesteś przyzwyczajony do tego. Jesteś do tego przyzwyczajony. I co, ochroniarza wziąłeś? Bo jego jakoś tutaj nie widziałem nigdzie wszędzie. Co dawaj? A co, nie myślisz, że nie pójdę? Zrobić ci?
Dobra, dobra, panowie, to już później, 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 później.
Zrobię ci.
Później.
Już 20 marca. Już 20 marca. Podam tobie. Tobie tam u ciebie podają. Słucham? A ty co jesteś, kurwa? Ochroniarz diabła nagle? O? O, kurwa. Strongman za 2 grosze, kurwa. Weź, idź, kurwa.
Warszawski Dresik, Warszawski Dresik. Powiedz, pozwoliliśmy ci powiedzieć coś o Marcinie. Miałeś jakieś wąty do Marcina.
Tak.
Bonusa zostaw. Teraz proszę bardzo, jeżeli już...
Takie wąty mam, bo chodzi...
Ostatnie 30 sekund. Bonus, bonus, zostaw.
Ty wypierdalaj, kurwa, cwelu.
No i chuj, Boże.
Panowie, panowie, no słuchajcie, to <laughs>
Dobra, dobra.
tak, już jest demolka w studiu, już jest demolka w studiu.
Dresik, dobra, dzięki Dresik. Dzięki Dresik, że wpadłeś.
Dziękujemy, dziękujemy, brawa dla warszawskiego Dresika. Dziękujemy serdecznie.
Fajnie, że wpadłeś.
Miało być pokojowo, miało być bez bujek, słuchajcie. To jest po prostu Fame MMA, to jest po prostu roast Marcina Najmana.
Nie no, fajnie, że wpadł.
Muszą